Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dariusz Gumiński. W dzisiejszym odcinku Wam pokażę wiertarkę zasilaną przetwornicą. A przetwornica zasilana akumulatorem 70 Ah marki USA. Dzisiaj będziemy wiercić dziury. Tutaj widać, a chyba nie do końca widać, więc zapraszam do oglądania. To jest wiertarka Metabo, tak jak pokazywałem na początku, działa na przetwornicy. I będziemy wiercić dziurę. Tutaj?
Mhm.
I tak wiercimy dziurę. I teraz to, tak?
Mhm.
No to co? Wiercimy! Tak jak widać, tu są dziurki. A tutaj jest zasilana przetwornica. Wiertarka działała, wszystko git. Tutaj, tak jak widać, akumulator też działa. No i oczywiście wiertarka też działa. Dobrze. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Nagrywał Dariusz Gumiński. Polecam to samo co ja.